Cześć, to znowu ja. Kończymy temat ścianek szczytowych. Czas na ostatnią z nich. Nie wiem, czy to dobrze widać. Tutaj już nie ma żadnych otworów okiennych, żadnych nadproży, bo to jest przedłużenie ściany, która jest 3 metry od sąsiada, w związku z czym tu żadnych okien być nie może. Tutaj ten rozpierdziel to są właśnie wszystkie elementy, które wchodzą w składy tej oto ścianki. Najdłuższy jest już tam i na nim sobie pozaznaczam, tylko to jest w odbiciu lustrzanym, bo to teoretycznie tak to jest, by na to patrzeć. No i tu już jest prościej, po prostu wymiary co 60 cm, 6, 12, 18, 24, 30, 36 to sobie zaznaczę i ponawiercam sobie wkręty, czyli mniej więcej w tenże sposób będzie to zrobione, że mierzę od tamtąd 60, kreska i po lewej stronie kreski dwa wkręty. Mierzę sobie dalej 1,20 m. Ważne, żeby mieć jedną bazę wymiarową, żeby przy ewentualnym błędzie nie powielać tego błędu. Chodzi o to, że na przykład jak za którymś razem sobie nie zmierzycie 60, tylko 70, bo wam się łomsknie, no to wtedy wszystkie wymiary będziecie mieć przesunięte o 10 cm. A jak sobie zrobicie 70 i wam się pomyli, ale i tak mierzycie ciągle od jednego narożnika, to wszystkie następne wymiary będą poprawnie zrobione. To ja to ponawiercam i pokażę wam, jak to wyszło. Wszystko jest pomierzone. Mamy powkręcane te wszystkie wkręty. Teraz sobie to przesunę do przodu, obrócę, złapię ściskiem i po pierwsze ogarnę ten burdel, wykręcę tamten duży słup. Właściwie to nie, na razie może stać ten średni słupek tutaj przywlekę, postawię i skręcę sobie te dwie trójkątne, żeby to jakoś zespolić, mieć bazę do przykręcania tych następnych. Deska już jest postawiona na sztorc, którą złapałem ściskiem, ale jeszcze na wszelki wypadek jeden wkrętek, żeby mi to nie zleciało na dół. Porozkładałem sobie po kolei wszystkie te deski.
Przesunąłem ten słupek, o czym mówiłem. No i tutaj mamy właśnie sytuację, w której muszę tenże postumencik, pręgierz ustawić tak, żebym przy wkręcaniu tą deskę miał na tym słupku. Jak już będę miał drugi słupek, no to będę miał wypadkowe miejsce, gdzie one się złączą, ale póki co musi to być tak ino w miarę. Więc złapałem to jednym wkrętem, żeby mi się na pewno ten słupek nie wywrócił. No i co? To sobie tutaj troszkę przesunę. Tamto dociągnę, obrócę i no jeśli kąt mi się zgodzi, znaczy kąt jest na pewno dobry, bo się zgodził we wszystkich innych ściankach, tylko może się okazać, że tą deskę będę musiał jakoś tak pomanewrować, wtedy być może mi z tego słupka będzie chciała spaść i będę mógł coś tutaj, musiał coś wymyśleć. No ale zakładam optymistycznie, że jest git. Tak mi naszła refleksja, że nie pokazałem wam jeszcze sposobu, w jaki ja to skręcam. Tu już jest gotowe, ale zostały ostatnie 3-4 deski, więc zobaczcie. Po tej stronie widzę, gdzie sobie zaznaczyłem krawędź deski, czyli to musi jeszcze pójść tutaj. No i oczywiście o, do góry, tak. To się opiera jeszcze na oczepie. Ten drugi jest nieco cofnięty po to, żeby ta deska po włożeniu mogła sobie leżeć na tym, żeby mnie nie absorbowała. Tutaj, jak już sobie to tam dam, docisnę sobie ten skos do skosu, to jeszcze troszkę musi dojść. Łapię sobie ściskiem z dołu i z góry, już mnie ta strona nie obchodzi. Wtedy dokręcam sobie górnego wkręta tego. Ustawiam deskę, żeby była ładnie na sztorc, a nie taka przekoszona. Wkręcam drugiego, tu się już trzyma. I potem dobijam sobie młotkiem, żeby tutaj ładnie doszedł kąt. I wkręcam dwa wkręty z tej strony. I to w większości załatwia sprawę. Deski są wyjątkowo równe, więc nie ma tu większego problemu. Jedyne co, to musiałem ponaciągać tą jedną, bo się trochę skrzywiła. Tutaj się zrobiło lekkie śmigło, więc po prostu ją naciągnąłem i połapałem wkrętami. Tu są te trzy wkręty, tu są dwa, czyli jest to jeden wkręt więcej. Dla pewności, żeby to się trzymało. No to właściwie tyle wiedzy, która jest Wam potrzebna. Jeszcze to skręcę i Wam pokażę na koniec, jakie zrobię podsumowanie.
No jesteśmy na półmetku. W sumie ciekawa sprawa, bo tam to ważyło jakieś 130 kg. To waży około 100. Jestem w stanie to bez użycia ścisku po prostu sobie podnosić. Tylko że tam się to musi zapierać. Zresztą sami zobaczcie, może będzie widać. No i co? No i jest. Wygląda na to, że na budowie nabrałem krzepy, że ja byłem w stanie sam to siłą mięśni ludzkich podnieść. To oczywiście też znowu zrobiła się szczelina. To nie jest dlatego, że deska jest krzywa, bo jak wcześniej leżała, to przecież przylegała równo. Pewnie podczas skręcania to pociągnęło do góry, więc to samo co dokładnie tam. Czyli przewiercę na wylot, śruby złapię i będzie. No i co? Chyba najgorsze jeszcze co to będzie, to krokiew koszowa, <laughs> ale to sobie zostawiam na deser. Na razie sobie troszkę odpocznę, znaczy najpierw to skręcę. Potem sobie chwilę odpocznę i potem zacznie się rozparcelowywanie tamtej wielkiej góry krokwi, żeby ruszyć i zadaszyć. No to co? Miłego wieczoru, popołudnia, poranka, kiedy to wy tam widzicie. Hej!